Ja kurwa na serii miałem... Od początku do teraz miałem włączony mikrofon. Chuj, no to cześć, witam was wszystkich. Idiota ze mnie. Kurwa, jeszcze źle jadę. Ja pier... ja pierdolę. Czemu nie zauważyłem, że mikrofon mam włączony? Masakra. Klucze, klucze, klucze. Trzeba wszystkie klucze zebrać. Tak, i kurwa zostanę woźnym.
Kurwa. Czemu ja tak nie mogę zdobyć kluczy, kurde, w C S-ie szybko? Kurde, jakby tak dropiły. Kurwa, <laughs> zagapiłem się. Mhm. Chuja zdążę, a nie zdążę. O, ale nam pięknie idzie. Jezus Maria. My czas zatrzymujemy w miejscu. Ja to będę wsadzał dzisiaj. Jak dobrze pójdzie, to dzisiaj. Czyli dzisiaj też powinien być odcinek z Tomb Raidera. Możecie sobie zobaczyć. Inteligentny klima przez pół godziny. Nie umiał kurwa przeskoczyć. Aha, to my już skończyli. Ja no nie wiem kiedy. O luju. A już trzeci odcinek z Crasha właśnie leci na YouTube. Na YouTube leci. Jutro może z Lola nagram coś. Zobaczę. Jak ogarnę O B S-a. Nie wiem czemu dźwięk, z dźwiękiem coś jest nie tak.
Great. You earned a relic.
Pokażę się? Nie, nie macie. Na szczęście, kurwa. Kurwa. Papu Pyramid. To będzie krótki odcinek. Nie muszę lecieć jeszcze pozałatwiać rzeczy. Ale jutro myślę, że... Kurwa, ani jednego nie wziąłem. Suka bliet. Jedynka. Tu pewnie będzie? Nie ma. Tam pewnie będzie. Tam nie wskoczy, nie ma takiej możliwości.
O Jezus. Mhm, już to wziąłem. Kurwa. A! Zamknij ryj. Jezus, wszystko mnie swędzi. Ciekawe, czy po ukończeniu bossa będę mógł powrócić do tego i będziemy próbowali po prostu zdobyć resztę tych skrzynek. To by było fajne. I chyba tak zrobimy, wiecie? A to będzie najlepszy sposób, żebyśmy ukończyli całość. Przy tym nie ma szans skoczyć, kurwa. Nie ma nawet takiej możliwości. Tu polejcie. Pięknie. Pięknie. trzydzieści dwie skrzynki. Dobra, tego na pewno nie zbierzemy. Jak ja mam niby tam po to skoczyć? Jedynie tędy. Tak! Ani jednego kurwa nie zebrałem. Ja pierniczę. Pierdzielę to. Bo ino czas mi kurde leci. Aj, pięknie to zrobiłem. Normalnie tak prawilnie, co nie? O kurwa, czas mi się kończy. Karwa szkapka. Wow. Ej, nie zdążyliśmy. Chuj. Restart. Proszę, restart. Za dużo zabawy miałem. Dobra, koniec zabawy. Jedziemy. Jedynka. Dwójka. Trójka. Jedynka. Mhm. Rozumiem. Rozumiem, że gra mnie może nie lubić, ale aż tak kurwa. Już mnie Tomb Raider nie lubi. Jezus!
O, za chwilę będzie loło. Kurwa. Nie, nie bawimy się. Już tam nie wskakuję. Pierdziele to. Ale pięknie. Aj. Dobra, trójkę sobie na później zostawimy. Tu dwójeczkę. Dobra, lecimy po klucz. Kurwa! Dobra, już mnie wypluj! Nie mam czasu. Ej! Patrz, że znowu tego nie przejdę. Nie no, jadę po tą dwójkę. Kurwa. Nie no, spokojnie. Jasny chuj. Yes! Dobra, siedem nie zebrali. Oh. Ale mamy relikt, dobrze. Mamy klucz, mamy klucz, mamy skrzynki, mamy klucz. Robimy opening. O. Jak tam? pięćdziesiąt jeden procent. Jak tam z czasem stoję? A, powinniśmy zdążyć jeszcze pierdyknąć. Yy, tutaj. Dingo Canyon. Canyon. Canyon, dobrze. Dingo Canyon. Kurwa, kaj to było? To jest Onieka? Serio? A w sumie, a Canyon. I te dwadzieścia pięć.
Może tu chociaż zbierzemy wszystkie. Fajnie by było. To była druga, by była druga mapa, na którym byśmy wszystkie skrzynki zebrali. Dobra. Pięknie. Ale nam zajebiście idzie. Aj, wiedziałem, że tu będzie. Pani spytacie, skąd nie widziałem. Bo kurwa grałem już w to. Parę lat temu. Dlatego wiedziałem. Drifting. To by się tak przydało teraz piosenka z Tokyo Drift. Tam nie ma, dobra. dwadzieścia sześć na trzydzieści osiem. dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem, dziesięć skrzynek nam brakuje. Dobra, tu była jedna. Ta nie wiem, czy tu jechałem, czy nie. Nie. Tam chyba zebrałem wszystkie. Nie, jedna została, dobra. To będę wiedział. O, dobrze, że tego nie przeskoczyłem. A! Trzy skrzynki nam brakuje. Gdzie, gdzie są, gdzie są? Kurwa. Trzy skrzynki. Nie mogłem przegapić z tyłu. O nie, o nie. Wezmę, wezmę ją. Kurwa, wezmę ją.
Wrong way.
Wiem, że wrong way, kurwa. Dwie skrzynki. Jedna. Gdzie jest? Jest! Mamy wszystkie. Pięknie. Woo! Pięknie. Jeszcze przed czasem. Jeszcze będę mieli odjęty czas. Ja to już wszystkie perfekt. Wszystkie skrzynki wzięli. O Jezu, ale pięknie. Złoty klucz. Hmm. Zajebiście się czuję. Że zdobyłem klucz złoty. Nie. O, pięknie. Kosa.
Great. You earned a relic.
P. Jeszcze nam brakuje jeden z Coco Parku. Tu mamy. Tam jest coś żółtego.
Jedziemy obcykać, co to jest. Tu my wzięli. Tu. Tak, dokładnie. Coco Park, zgadza się. Oj, to będzie ostatni klucz na, na ten odcinek. Przepraszam, że taki krótki, ale... Jutro wam nagram dłuższy. sześćdziesiąt siedem procent. Pięknie. Tu też powinniśmy wszystkie zebrać. Pyk. Są jedynki, tu są prawie. Pyk. Ło! Halo! Jaki dźwięk dziwny. To był taki trz, trz, drz. Przepraszam. Możecie napisać, że jestem świnią. Nie obrażę się. Kurwa. Patrz, że na takiej trasie nie, nie zdobędę wszystkich skrzynek. Sieba załamie. Z masakra. Yahoo! Yahoo produkcja! I chuj. Kurwa, muszę je zdobyć. Jasny chuj. Halo! Zdobyłem! <laughs> Haha, jedną, ale... Tu jeszcze są. Ja pierdolę, no to no i zdobędziemy. Na takiej trasie nie zdobyć wszystkich skrzynek. Ała. Bo mnie boli. Kurwa, Sławki mi się... O. Kurwa. A i tak zdążymy, dobra. dziesięć skrzynek, dziewięć nam brakuje. osiem. siedem. A ja już nie, nie robię. Dobra, dupcy to i tak później. Po przejściu tej gry i tak powrócimy do tego. sześć skrzynek, no. Która jest? Dobrze.
Co, zdobyliśmy wszystkie klucze. To teraz gdzie, gdzie będziemy jechali? Bo tu mamy chyba papu papu mamy zrobione. Tu był papu papu. Piramid. Tak, to był papu papu. To teraz będziemy jechać do zimowej, jak się nie mylę. O matko. Tam gdzie przemane.
Great. You earned a relic.
E, czekajcie. E, papu papu mamy. Rapier mamy. Też nam Commando Joy został. E, Pinstrip. Pinstripę? Czy jakoś tak. Aha, dwóch osób nam zostało. Okej. Tak, to teraz w zimowej zaczynamy. Puchary, wszystko jest. dziewięć pucharów. Czy jak zrobimy tam, to będziemy mogli jechać do tego. Tu jest jakiś boss, tu chyba nie ma bossa, że... Jest! Commando Joy Challenge. Okej. No to będziemy... Kurwa, do zapisu tędy. Mm, no to w następnym odcinku zrobimy, bo tu już potrzebne są trzy klucze. To po przejściu tego Commando Joya będziemy mieć tu przejście. Okej. Dobrze, to co? Zapisujemy i spotkamy się w następnym odcinku. Zdobędziemy sobie puchary. Po kolei będziemy tak jak robiliśmy odcinki przedtem. Zrobię tak jest moim zdaniem najlepiej. Trzy klucze. Nie chcę, kurwa. Płynie jeszcze tam jest. Tu jest na dziesięć pucharów. Co tu jest? Dobra, nie godek, chcę nie sprawdzić.
To access this track, you must first collect the number of trophies required to turn on the warp pad. To
Polar Pass, ok. Dobrze, to ja się z wami żegnam jeszcze raz. Aha, to jest dobra seba. Bye bye.
Wow, fantastic, baby.